Dzień dobry Państwu. Przez tydzień nie miałem podcastu. Jak to bywa w ciekawych czasach, w tym tygodniu oj wiele się działo. Po pierwsze, <clears throat> zdaje się, że zaraz Polska wprowadzi strefę zakazu lotów. Tylko nie nad terenem Ukrainy, ale nad terenem Polski. Dzieje się to tak dlatego, że rozmowami z kontrolerami lotów zajął się wybitny specjalista od pilnowania łąki, pan Horała, który pobiera kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie za pilnowanie, aby w Baranowie nadal pasły się kozy, a <clears throat> jednocześnie uważa, że kontrolerzy lotów powinni zarabiać o 30% mniej. Czemu o 30%? No bo Polski Ład, no bo nowe regulacje muszą się przecież dołożyć do budowania państwa PiS i nowych elit. Kontrolerzy się zbuntowali i w rezultacie od przyszłego tygodnia nad Polską pewnie będzie się bardzo ciężko latało. To jest kolejny taki element rozkładu państwa. I to nie ma nic śmiesznego w tym wszystkim. Nasze państwo się rozpada, to widać. Poza strefą wojskową, którą jakąś Amerykanie przy pomocy prezydenta i ministra Błaszczaka ogarniają, wszystkie inne elementy państwa pękają w szwach. No po pierwsze, Morawiecki rozwalił system podatkowy, czyli mamy zapaść taką w gospodarce, która jest zapaścią po prostu niepewności tego, co będzie. Pieniądze z Polski uciekają, ludzie nie inwestują. <clears throat> Mamy kompromitację, no można powiedzieć już taką największą z możliwych, Ministerstwa Sprawiedliwości. Ujawnione w ostatnich dniach informacje o tym, że sędziowie powoływani przez pana prezydenta organizowali hejt i próbowali znaleźć haki na swoich kolegów. I to wszystko działo się pod auspicjami ministra sprawiedliwości. Dowody są jednoznaczne.
Informacje z mediów, informacje z mediów społecznościowych i informacje z maili wskazują na to, że mieliśmy do czynienia z po prostu grupą przestępczą, która działała w Ministerstwie Sprawiedliwości i co i nic, prokuratura nic w tej sprawie nie robi i nie zrobi, bo zajmuje się głównie chronieniem PiSu. Mamy zawiadomienie NIK-u co do kilkudziesięciu <clears throat> milionów złotych wydawanych na respiratory po cenach czterokrotnie wyższych od rynkowych, dwukrotnie za te same i na dodatek respiratory, które się nie nadają do niczego. W normalnych czasach osoba, która była za to odpowiedzialna, już dawno byłaby aresztowana. Dzisiaj jest ministrem. Składa zawiadomienie NIK, a wszyscy wiedzą, że prokuratura z tym nic nie zrobi. Pan Ziobro ogłasza, że chce zaprzestać płacenia składek do Unii, bo konflikt z Unią ciągle narasta i wszyscy mamy takie wrażenie życia w państwie, które albo się, tak jak powiedziałem, rozpada, albo jest bardzo blisko takiego gnicia. I muszę powiedzieć, że ja pamiętam taką sytuację, która trochę mi przypomina, chociaż oczywiście nie do tego stopnia, ale tak było pod koniec rządów Leszka Millera i SLD. Też było wrażenie zbliżającej się przemiany, przełomu i takiego rozpadu państwa. Tam też były kradzieże, ale nie na taką skalę. No to, co wyprawia banda pisowców, w jaki sposób okradają Polskę, no takich przykładów w historii naszej nie mamy. Tutaj przez 25 lat będą pracowali prokuratorzy, aby wykryć i ukarać tych wszystkich, którzy no, okradli nas w tym czasie, wykorzystując swoją pozycję polityczną. Myślę, że będą to największe śledztwa w historii. Wszystko wskazuje na to, że obóz rządowy nie jest już zdolny do rządzenia. Właściwie błaga opozycję o to, aby zgodziła się przegłosować rozwiązanie Sejmu, ale słusznie opozycja uważa, że w tej sytuacji wojny należy poczekać do zakończenia działań wojennych, aby spokojnie wybory przeprowadzić. Kiedy to będzie? Ja spodziewam się, że wybory będą jednak przyspieszone i że odbędą się w ciągu najbliższego roku. Nie w tym roku, tylko w ciągu roku, że być może nie przejdzie budżet i będziemy mieli wybory na początku przyszłego roku. Tak sądzę, bo no wszystko wskazuje na to, że Jarosław Kaczyński na stałe stracił większość sejmową.
Te konflikty będą tylko narastać, bo przecież Solidarna Polska wie, że musi pójść sama, bo PiS ich na listach nie zatwierdzi. Z tego powodu, że nie będzie musiał. W ostatniej chwili Jarosław Kaczyński po prostu wszystkich ich wyrzuci. I oni o tym doskonale wiedzą. Więc będą szukać możliwości samodzielnego startu albo porozumienia się z Konfederacją. I to będzie implikowało po prostu konflikty w rządzie bardzo, bardzo ostre. Więc dojdzie do rozpadu w ciągu najbliższych kilkunastu miesięcy koalicji rządowej. No, czy wybory będą w terminie, tego nie wiemy. Ja uważam, że będą wcześniej. Najpóźniej wybory będą za 555 dni. I trzeba po prostu, proszę Państwa, ten okres przetrzymać. I to mówię do wszystkich tych, którzy też taką bezradnością patrzą, z bezsilnością na to wszystko, na te kolejne afery. Już nawet się nie chcę o tym mówić, nie chcę o tym pisać. Nawet media już to wszystko, no ukradł 80 milionów ktoś, no ukradł, no co zrobić, ukradł. PiS taki jest, że kradnie. Takie jest podejście ludzi, ale to się oczywiście dla nich wszystko zbiera i już dzisiaj nie mieliby najmniejszych szans wygrać jakichkolwiek wyborów. Także patrzmy z nadzieją, przyszykujmy reformę państwa, bo będzie z pewnością potrzeba zreformować to państwo i tutaj apeluję do opozycji, aby przygotowywać już reformę polskiego państwa, bo po rządzie PiS po pierwsze będzie taka możliwość polityczna, a po drugie będzie taka niezbędna absolutnie konieczność, albowiem no, to, co się stało z Polską przez te lata, to są rzeczy tak straszne, tak obciążające obecną partię rządzącą, że to będzie trzeba wszystko bardzo dokładnie posprawdzać i zreformować. Także reforma państwa jak najbardziej będzie potrzebna i myślę, że od przyszłego roku wróci do Polski nadzieja. Z takim przesłaniem chciałbym Państwa zostawić. Pamiętajcie Państwo o tym, że każdy sub się liczy, więc zachęcam do subskrypcji, zachęcam do podawania tego kanału dalej. To mnie motywuje również do tych komentarzy. Gdybyście Państwo mieli jakieś sugestie co do filmów, czy też propozycje, czy też jakiś komentarz, można zawsze oczywiście wpisać na dole, albo też wysłać maila do mnie do biura. Ja te maile czytam: biuro@giertych-kancelaria.pl, biuro@giertych-kancelaria.pl. Można dzięki temu się ze mną skontaktować i zasugerować, co mógłbym w tych filmach zrobić, jak często Państwo chcielibyście te filmy oglądać i jaka miałaby być ich tematyka. Oczywiście mówię tutaj w szerokim obszarze prawa, polityki, bo na tym trochę się znam. Dziękuję Państwu uprzejmie.